Dobry. Lot próbny. Lot próbny. Łąck. Trening między lotami. Trening między lotami. Hodowców z 10. Gołębi ponad 1000, bo jeszcze kolegom pobrali swoim. Nie wiem, czy coś widać, bo słońce. Słońce, kurde, bardzo świeci, ale gołębie dobrze odchodzą. Nie, no lepiej! Lepiej, jest coś koło 1000.
Tutaj moich było z 250. Ile, Paweł, masz? Ile ty miałeś?
Na razie, na razie.
Ile ty miałeś, Rafał?
Ja miałem 30. Ja miałem 30, bo wszystkie dałem, co mam, nie? Ładnie gołąbki, ładnie odeszły, ładnie. No. Dobra, dziękuję, do widzenia. Następny film nagrany w niedzielę z lotu Chodzież będzie nagrywany. Dobra, dzięki, na razie, cześć Wam. Dzięki za subskrypcję, za łapki w górę. Na razie. Dobry lot.